Musimy sobie porozmawiać o dojrzewaniu, ale nie o dojrzewaniu mnie, was jako fotografów, czy dojrzewania tego podcastu, tylko o serialu Dojrzewanie. I całkiem możliwe, że już pierdyliard widzieliście o tym rzeczy, że warto, wszyscy się jarają, że sztos. Ale ja wam powiem, że ja miałem czuja. Mam taki talent, że widziałem już zwiastun i mówię, o kurde, to będzie chyba coś dobrego, choć nie jestem przekonany do Netflixowych produkcji. Mówię, większość ich jest słaba. I tak mi brakowało dobrego serialu, który mnie wciągnie, zaangażuje od pierwszej minuty do ostatniej. To są 4 odcinki tylko i zachęcam do obejrzenia ich w skupieniu. Takim, niech mi ktoś kurde nie pisze, że no słabe oglądałem, ale przy okazji scrollowałeś sobie Instagrama albo obierałeś ziemniaki, bo to trzeba siąść, odłożyć telefon i patrzeć w to, co jest na ekranie. A co tam się dzieje na ekranie? Słuchajcie, ja jestem fanem mastershotów w ogóle. Mastershot, czyli jedno ujęcie bez cięć. I mózg mi rozjebało, jak się okazało, że każdy odcinek jest mastershotem. Myślałem na początku, że to oszukańcze trochę w wielu punktach. Bo na przykład jest taka scena, że odlatuje dronem kamera i mówię, no jakby to mieli zrobić bez cięć. A potem zobaczyłem backstage, że po prostu na żywca, że tak powiem, przypinali drona do kamery i ona odlatywała. No to jest piękne wszystko i jest zmiatające trochę, bo jest ten serial dołujący, niestety smutny. Żadnej zagadki tam nie ma, od razu wszystko wiemy, ale aj, polecam. Bardzo dobrze. Dawno nie widziałem czegoś tak dobrego. Ach. Dobra, to coś innego teraz. Muszę jakoś płynnie przejść do tematu najbardziej przerażających rzeczy w byciu fotografem ślubnym. Może przerażające jest to, że mam 13% baterii i nie chce mi się ładować MacBook. Nie wiem dlaczego, dzięki hubowi fantastycznemu USB, który ma dwa wejścia USB-C dodatkowe, ale to drugie nie działa, bo po co? I mam nadzieję, że mi się uda nagrać na jednym ciągiem. To będę musiał się streszczać, a ja przecież zawsze szybko mówię, wiadomo. I chciałem jakoś płynnie przejść do tych rzeczy, które mnie przerażają w byciu, nie wiem, właśnie fotografem ślubnym. Co tam, czego się boję? Może nie tyle, co mnie przeraża w byciu fotografem, ale jakich rzeczy się boję. I słuchajcie, ja sram w portki, gdy czuję chorobę w zanadrzu. Gdy przychodzi taki czwartek, a mi strzeli jakaś gorączka albo jakieś coś tam z brzuchem, że mnie boli, to ja już panikuję. Przerażająco się boję tego, że w sobotę obudzę się rano nieżywy. Znaczy, jakbym się obudził nieżywy, to byłby mniejszy problem, ale że obudzę się w jakimś stanie, w którym, kurde, ciężko mi będzie wytrzymać te 12 godzin i godnie to sfotografować, to wszystko, te piękne wydarzenia.
I jeszcze jak taki jest katar, gardło, zapalenie ucha, gorączka, chociaż gorączka jest nokautująca, to jeszcze pół biedy, ale jelitówka, kurwa mać. Uchowaj nas od Panie Boże od wszystkiego. Jeszcze byłoby spoko, gdyby to było tak dzień wcześniej. To jest git, bo załatwisz sobie zastępstwo, no bo to też normalne, Boże, może nam się coś stać, zachorujemy, ale jakby nas tak rozdupcyło na weselu, a ja znam takie przypadki, <laughs> na szczęście nie z autopsji i oby mi się to nigdy nie zdarzyło, ale no słyszałem o takim na przykład fotografie, który sobie opróżniał żołądek za drzewem, bo na szczęście miał <laughs> tę ceremonię w plenerze, a wyobraźcie sobie ceremonia w kościele, a tobie się chce, że tak powiem. To gdzie pójść? Za ołtarz? Do konfesjonału? Do zakrystii? Oj, strasznie się boję tych chorób, dlatego dbam o siebie dość mocno, się staram. Oczywiście nie przesadzam, ale witaminka D, magnezik, dużo się ćwiczy, lubię w zimne prysznice brać, lubię biegać, lubię zimno, spacerować po zimnie, hartuję się generalnie. Gówna się staram nie jeść, choć kocham słodycze. Ale to tak nie zmienia faktu, że i tak mnie może rozładować coś kiedyś. No ale tak jak mówię, no jest zapis z zastępstwem, nie przesadzajmy, no może się to każdemu kurczę zdarzyć, więc wszystko się zdarzyć może, jak śpiewała ktoś, śpiewał, hehe. Ale to jest takie dla mnie przerażające, naprawdę. Też jakiś taki na przykład krztuśca se dostać, albo jakiegoś ataku kaszlu, alergii, że po prostu na przykład w kościele chce się udusić. Oj, ale was teraz przeraziłem, nie? Na pewno. Zdarzało mi się chodzić z różnymi choróbkami na śluby. W covidzie to był taki w ogóle, Boże, jak to było wtedy stresujące, bo przecież covida już dziś nie ma, hi, hi, hi. Ale wtedy to było strasznie przerażające chodzić i zastanawiać się, czy będę chory już za tydzień, czy jeszcze nie. Czy nie wiem, pani, która mierzy gorączkę, nie wpuści mnie do sali, ponieważ wyjdzie mi 38 czy coś tam. Ojej, dużo stresów to było. No i właśnie, w ogóle chyba fotograf ślubny, ta praca kojarzy się ze stresem wielu ludziom. Nawet stres zakładania działalności, ZUS, skarbówka, trzeba płacić podatek, ZUS co miesiąc. Na pewno cię wsadzą do więzienia, jak się spóźnisz. Wizja płacenia tego, papierologię, prowadzenie faktur, dobre wystawienie faktury, nie pomylenie się z czymś. No mnóstwo ludzi trzęsie dupkami. No. Moją mamę jak wpuścicie do ZUS-u generalnie do budynku samego, to ona wygląda, jakby miała dostać paraliżu zaraz. Bo ją nawet tam, no wszystko ją tam stresuje. Więc jakby ktoś myśli sobie właśnie, Boże święty, będę to musiał tyle ogarniać, no to tu akurat mogę trochę uspokoić. Ja wiem, że to może przerażać, ale słuchajcie, to jest żadna czarna magia.
No płacisz ZUS, a jak robisz już na etacie, to też płacisz ZUS, tylko płacą go za ciebie. Wiadomo, inna trochę forma, to musisz zrobić sam przelew, musisz sam wygenerować kasę na to, no ale pracując gdzieś też musisz wygenerować kasę w postaci tego, żeby ktoś ci zapłacił. To dość podobne. Podatek płacisz, płacisz, no ale można przyjąć taką formę opodatkowania, żeby to było małe. O, niski poziom baterii mi wyskoczył. Albo można przyjąć też dużo kosztów robić i też to zoptymalizować. Więc to koniec świata nie jest. Papierologia, no jak się nie chcesz tym zajmować, zrób jak ja, zatrudnij księgową i voilà. I wysyłam tylko pani Eli, kurde, faktury co miesiąc i pani Ela mówi, tyle pan ma ZUS-u. Pani Ela mi jeszcze tak podkreśla ładnie w mailu na czerwono. ZUS tyle, podatek PIT któryś tam tyle, wpłać na to konto do tedy, mam takie wszystko ładnie podświetlone. No i super, i co ja muszę? Tylko otworzyć maila i skopiować kwoty i zamykam wtedy oczy, jakie to są i przelewam. I to nie jest straszne. Niech was to nie motywuje, znaczy demotywuje. Ja już wiele razy o tym mówiłem, że niech ZUS nie jest motywacją, żeby zasuwać. Niech motywacją jest Kia Sportage, Mazda 6, Hyundai Tucson, Mercedes-Benz, Fiat 126P. Niech motywacją jest weekend w Karkonoszach, w hotelu pięciogwiazdkowym, wakacje all inclusive, całą rodziną, podróż dookoła świata, Canon R3, Canon 28-70, 2.0 światło, tak żeby sprecyzować. To niech jest nasza motywacja. PlayStation 5. <laughs> A ja już mam. Ale nie mam jeszcze listwy soundbara, który sobie upatrzyłem, bo już nie mogę wytrzymać dźwięku z telewizora i to jest na przykład moja motywacja. Perkusja, nowy może smartwatch, chociaż lubię tego mojego Garmina. To niech jest motywacja, nie bo muszę zapierdalać, bo ZUS-u mam do 20 muszę zapłacić, czyli do jutra swoją drogą. Wtedy przynajmniej to nagrywam. Nie, no niech was to nie motywuje, to demotywuje. Jak sobie myślisz, że musisz zadupcać po to, żeby oddać te pieniądze. To co to za motywacja jest? Zmotywuje to cię właśnie coś takiego, co jest dla ciebie. ZUS jest dla ciebie? Nie. Podatki są dla ciebie? Nie. Mazda 6 jest dla ciebie? Tak. Oczywiście. <laughs> Rozumiecie mnie, nie? Jakby wklejcie sobie w to słowo Mazda 6, co chcecie. Ale to powinno motywować, to nie przeraża. Nie, naprawdę prowadzenie działalności jest super. Czy nie przeraża was bycie na etacie na zasadzie, a jak mnie wyjebią? Czy to nie jest przerażająca myśl? Zerknijcie do umowy, jaki macie czas wypowiedzenia. Bo może być tak, że powiedzą wam w kwietniu, panie Sławomirze albo pani Anno, fantastycznie jest pani pracownica, cieszymy się, że jest pani na pokładzie z nami. A ty wyjdziesz taka zadowolona, nie dostałeś wprawdzie podwyżki, ale ciul. Ale za miesiąc usłyszysz, panie Sławomirze, pani Anno, bardzo się cieszymy, że pani z nami pracowała, ale niestety w maju będziemy musieli się pożegnać, albo w czerwcu.
To jest normalna sytuacja, tak może być. Więc to mnie na przykład bardziej przeraża niż prowadzenie działalności. Prawdę mówiąc, nie wiem jak was. Ja się mogę mylić, <laughs> zdarzy, wiadomo. Co do tego, czy zarobicie, czy nie zarobicie, no to też wiadomo, jakiś plan, odkładanie pieniążków na jakieś gorsze miesiące, to też pomaga. To może też przerazić fotografii generalnie próg wejścia, jakaś cena inwestycji, które nas czekają. No tu 50 tysięcy, tu 30, no Canon, kurwa, serio, z tymi 14 tysięcy za obiektyw. Ja bym chciał, ja bym was wsparł, ja bym kupił, ale 14 tysięcy za obiektyw. Chociaż mój Ford jest wart 7, a mogę nim zwiedzić cały świat. A tu będę fotografował śluby i rodziny, <laughs> które kocham fotografować, ale no wiecie, śmieję się, ale już przyjąłem, że ambasadorem Canona nigdy nie będę na pewno, więc mogę takie rzeczy powiedzieć. I tak jestem wierny temu Canonowi od 15 lat. Odkąd zacząłem, pierwszy mój aparat Canon, następne Canony, Canony, same Canony. No i te inwestycje, warsztaty u mnie, kurwa, 1500 zł. Kurs 1080 w tym roku będzie, 7 kwietnia jak coś, startuje. Presety, widzieliście jakie wypuściłem presety? Wypuściłem presety. 3 pakiety, 180 zł. Jeden, za 12 presetów. A jak nie, to drugi też za tyle. A jak chcecie wszystkie, to 329. Można ja sobie kupić, a co? No ale to wszystko drogie. Można, jak tak człowiek wejdzie, zobaczy, mówi, kurde, Lightrooma płaci co miesiąc. Jakieś serwery, dyski, karty pamięci jakie drogie, ojojoj, obiektywy, tak jak już wspomniałem. Warsztaty u kogoś, stronę trzeba zrobić swoją, zapłacić jakąś reklamę sponsorowaną na Instagramie. Drogie, teczki sobie kupić na przykład na umowy, umowę wydrukować, tusz, drukarka. Może kogoś to przerazić, ale powiem wam tak, krok po kroczku, mały z boczku. Nie, chciałem to zrymować, ale jest tak, czekaj, krok po kroczku. Jest taka piosenka dla dzieci? Krok po kroczku, krok po kroczku. A, to najpiękniejszy w całym roczku, idą święta. Tu można to <laughs> zrobić krok po kroczku, krok po kroczku, najpiękniejszy w całym roczku. Idzie Eleczka z kanoneczka. No teraz jest jakby fala żenady was zalała. Jestem tego świadom, bo samego mnie też. Nawet mój kot na kanapie się odwrócił, jak to usłyszał, dupą do mnie i powiedział: o ja jebie stary, teraz to żeś dopierdzielił do pieca. Tak bym to interpretował sobie, żeby krok po kroku to robić. Nie od razu musisz kupić za 90 tysięcy sprzętu do aparaty i do tego. Nie musisz mieć od razu dysków tych najszybszych, ekran 4K, nie musisz mieć. Możesz mieć Ultra HD, nie, no, to jest ten niżej. Nie Full HD, tylko no nie pamiętam, 2K. Nie musisz mieć MacBooków, nie wiem czego. Powoli.
Jak ja sobie tak przypomnę, jak to u mnie stopniowo, najpierw monitor 19 cali, potem 23, teraz 27, teraz będę miał 32, a 12 lat to robię. Nie musisz się dorobić w 2 lata. Spokojniutko. A co do tych sprzętów, to tak przyjmijmy jasną sytuację. My za to kupujemy dla siebie. Pary młode mają w dupie to, czym fotografujesz, i one nie zobaczą różnicy. No wiadomo, jeżeli to byłby przeskok, żebym jeszcze fotografował tym pierwszym aparatem, który mamy, ASPC, to pewnie by ktoś widział, że te zdjęcia nie są aż takiej jakości. Ale to, czy ty robisz to z Sigmą na przykład 51.4, czy to zmienisz na 51.2, czy ja wiem, czy to ktoś widzi. To robimy dla siebie. Ja też kocham obiektywy. Też sobie kupię w tym roku parę, a co mi tam? Ale no, robimy to dla siebie, więc spokojnie, powolutku, nie? Też nie musisz mieć od razu tej Kia Sportage, Forda Mustanga. Można jeździć na początku autem, które ma klimatyzację, to już jest super. Tak naprawdę <laughs> w tych swoich nowych autach, to jest z salonu jak macie, to i tak to, co sobie włączycie głównie w nich w sezonie ślubnym, to jest klimatyzacja i radio. Te starsze auta też to mają. Powoli, to jest taka presja czasów, że ty się musisz dorobić do 30, no to już mam 36, jeszcze nie czuję, że się jakoś zajebiście dorobiłem. No mam dom, mam Forda Mondeo, hehe, kota mam i w ogóle taras mam, o, meble na tarasie nowe i super, nie? Ale jakby powoli, no. Dobrze, nie wybudowałem tego domu w rok, tylko w 2 lata. No akurat mi się udało. Więc to jakby tak stopniowo, kurde, w ogóle się cieszyć procesem. Jak sobie kupiłeś tam nawet szybszą kartę pamięci, to już się ciesz tej szybszej karty pamięci. Potem sobie kupisz coś jeszcze, będzie fajnie, też się pocieszysz. To jest takie, nie wiem, po cholerę tak ludzie się, znaczy no rozumiem, bo to jest taka presja czasów, że się trzeba szybko dorobić i w ogóle trzeba szybko wszystko robić. No i mówić i śpiewać. Nie, mówić i śpiewać nie, co ja gadam. Chciałem się napić kawy i chciałem jakiś zapychacz zrobić i to dlatego. Stopniowo naprawdę. Ja też i powiem wam tak jeszcze, jeżeli myślicie, że wchodzisz w to i na przykład wsadzasz 50 tysięcy, jest inwestycja i to jest koniec, to to nie jest koniec. Nigdy się to nie kończy. No, technologia się zmienia, coś się nam zepsuje, chcemy coś nowego, chcemy iść na warsztaty do kogoś nowego, nie wiem, coś. Ciągle coś jest, wydatek jest zawsze, ale pamiętajcie, to wszystko można wrzucić w koszty. To tak wracając do tych straszliwych podatków, które nas przerażają. Wszystko się da wrzucić w koszty. Bardzo dużo się da wrzucić w koszty w byciu fotografem. A ja jeszcze za tyle PKD porozszerzałem, bo ja te kursy robię, wiecie, te presety właśnie sprzedaję, właśnie możecie sobie kupić presety, link w opisie. Zrobiłem takie cudo. To zapraszam, jakby ktoś chciał. I można to tak sobie, wiecie, jeżeli to rozszerzycie parę działalności, to dużo można pod to podpiąć, więc ja wszystko pucuję, że tak powiem, w optymalizację podatkową i co się da, to odliczam. Oczywiście z rozsądkiem, ale to już księgowa nad tym cuwa, nie ja. I Stopniowo z tymi inwestycjami i to się nigdy nie kończy. Tak jak ten podcast się nigdy nie skończy. Dzisiaj miałem konsultację z Anią, która powiedziała, że jak minimum ten podcast nie trwa pół godziny, to ona jest trochę załamana, że ona by chciała dłużej. No ja się staram, ale dajcie spokój. Nie wierzę, że ktoś chce dłużej słuchać mnie niż pół godziny. <laughs> Taką przerażającą rzeczą w byciu fotografem ślubnym jest na pewno wizja, że możesz komuś zjebać dzień, jak zepsujesz robotę. A w zasadzie to dość więcej niż jeden dzień, bo on z tymi zdjęciami zostanie do końca życia i to jest takie smutne. To jest dość mroczna wizja oczywiście i nie każda taką presję zniesie. Odpowiedzialność jest spora. I co tu można poradzić? Nie myśleć o tym, bo to ci rozwali głowę. To znaczy myśleć o tym, ale w taki sposób rozsądny, na zasadzie przygotuj się porządnie, miej backup, miej aparaty, dwa aparaty co najmniej, miej backupuj zdjęcia w trzech różnych miejscach, dyski zewnętrzne, inny jeszcze dysk, chmura, buty se kup jakieś wygodne, dbaj o siebie odnośnie zdrowia, no i rób coraz lepszą fotografię. I to w sumie jest jakby tyle, co powinno ci pomóc przygotować się do tego, żeby nie spieprzyć komuś roboty. No i też dobrze określić sobie klienta, w sensie tak się targetować na zasadzie, że pracować z klientem, z którym się chce, a nie z kimś, kto zupełnie nie rozumie, co ty robisz i wziął cię, bo byłeś tani i okazało się, że mu zepsułeś zdjęcia, ty uważasz, że one są dobre. To nie, to jest inna sytuacja. Każdy też z nas to chyba przez to przechodził i tu nie ma wyjątków, więc takie przygotowanie się do zlecenia generalnie, do byciu fotografem, przykładania się, inwestowania w dobre narzędzia, takie, które nam też usprawniają, no to to jest jakby coś, co zniweluje ten stres moim zdaniem. Znaczy ja się i tak zawsze stresuję, ale wiem też, że jestem przygotowany, że załadowałem wszystko, mam backup, mam nadmiar kart pamięci, nadmiar aparatów i nie, nawet jak mi się coś zepsuje, to mam zapas i to mi jakby pomaga, nie? Więc na tej zasadzie myślę, fajnie o tym myśleć. Na tej zasadzie myślę, fajnie o tym myśleć. Bardzo te piękne zdania dzisiaj konstruuję. Więc przygotować się, nie? I jakby też taką na pewno też przerażającą opcją jest, która się w sumie podpina pod to, że spieprzysz komuś dzień, jest to, że sobie zapomnisz o zleceniu na przykład, albo sobie przyjmiesz dwa na ten sam dzień. <laughs> No nie? Albo sobie pomylisz miejscowości, albo coś w tym stylu. No to jest kolejna rzecz, na którą się można zabezpieczyć. Po pierwsze, moim zdaniem, jeżeli na przykład idziesz na miasto i gdzieś jesteś w takim pędzie i widzisz, że na twoim smartfonie, że przyszedł ci mail z zapytaniem o ofertę na przykład, to radziłbym to odpisywać w warunkach, w których masz taką w miarę czystą głowę. Czyli jesteś w domu, możesz sprawdzić w kalendarzu to wszystko, a nie na zasadzie hura, hura, wydaje mi się, że mam, odpiszę, że mam, potem sobie podpiszesz umowę, bo też gdzieś... Sorry, to mój ekspres, zapomniałem go wyłączyć. Powinniście to słyszeć teraz, że zawył jebany, teraz się będzie oczyszczał. No sorry, nie wytnę tego, bo to wiadomo jest taki mamy klimat. No już kończ. DeLonghi, uspokój się. I możemy tak się nam wydać właśnie, że na hura, hura szybko podpisać umowę, a potem jest klopsik, nie? To jest pierwsza zasada tego. Nie odpisywać na maile za szybko, że na pewno masz termin. Weź tam 2 godziny, 3 nikogo nie zbawią, jak wrócisz do domu i sprawdź. Albo nawet odpisz maila, sprawdzę, jak będę w domu, proszę poczekać. Następnie zapisywanie tego w kilku miejscach. W moim przypadku ja sobie zapisuję na takim kalendarzyku wydrukowanym, który mam w szafie w biurze. I tam jeszcze też taki trik, zapisuję sobie miejsca wyjazdowe, śluby wyjazdowe. Jak na przykład mam gdzieś trasę, taką powyżej naprawdę 3-4 godzin, powiedzmy, to robię sobie kwadracik. Bo wtedy jak na przykład mam w sobotę ślub w Gdyni, a ja na Gdyni mam 8 godzin a jazdy, no może 6, 7, i na drugi napisze mi ktoś na przykład w piątek, że chciałby, żebym ja w Krakowie robił ślub. No to jest marna szansa, że zdążę, znaczy zdążyłbym, ale byłbym po prostu bez snu prawdopodobnie i wykończony. I to jest bez sensu. I wtedy nie przyjmę takiego terminu. Więc to jest taki trik z tym takim kwadracikiem. Polecam, żeby sobie tak zrobić. I potem zapisuję sobie je też w telefonie, of course. I jeszcze mam taki kalendarz dzienny, też ręczny, więc tam też sobie zapisuję. No i dzięki temu właśnie, gdy ktoś będzie pisał, ja jestem w domu i mogę to wszystko sprawdzić, to mam gwarancję. No oczywiście dodatkowo mam to w umowach też rozpisane, kto, jak, kiedy. Więc zapisywanie to tak samo to jest taki backup na zasadzie tak jak zdjęcia w 3 miejscach co najmniej trzymać, tak samo trzymam terminy w kilku miejscach. I jeszcze raz jedną robię taką rzecz zapobiegawczą, bo pary też się mogą pomylić i czasem jak ktoś mi pisze i ja na przykład zapisuję sobie to i widzę, czekaj, to jest jakiś czwartek albo piątek właśnie, to się upewniam. To na pewno jest piątek, czwartek, środa, bo czasem ktoś się może, wiecie, machnąć, o Jezus, pomyliłam sobie, popatrzyłam źle, czy coś w tym stylu. Więc jakby w ten sposób się zabezpieczam generalnie przed takim błędami terminowymi, tak bym sobie to nazwał. No i też jakoś jeszcze na koniec taka rzecz, która może chyba przerażać, to jest życie jaskiniowca. Że to tak odnośnie pierwszego odcinka, najgorszego w tym sezonie. No i że weekendy cię nie ma, że twoja rodzina, znajomi, męże, żony, dzieci grillują, kiełbasy jedzą w sierpniowe wieczory, gonią po polku, a ty zapierdalaj.
To jest przerażające. To może kogoś tak, oj. Wiecie, każdy weekend, jak dobrze rozkręcisz firmę, może cię nie być. Jak robisz sesje rodzinne na święta, rodzina cię może nie być. Możesz być prezentem na święta dla rodziny, ale gdzieś tam w lutym. Dzieci, o mama, co ty ma? Gdzie mama byłaś w Wigilię? Obrabiałam w Lightroomie. Nie? Jakby więc to jest wizja taka, no dla introwertyków fajna, ktoś, znaczy jak teraz mówię, jakby introwertycy to byli jacyś źli ludzie. Sam jestem introwertykiem, ale ja lubię pracować sam w domu. Dobrze mi z tym jest. Umiem sobie zorganizować czas. Czasem go przepieprzę. <laughs> Ale lubię. Ale dla kogoś to może być totalnie wyniszczające, że nie ma kontaktu gdzieś z ludźmi, a jak ma to na weselach, gdzie tak ten kontakt, to bym nie powiedział, że to kontakt. A tymczasem, tak jak mówię, twoja rodzina, moje nowe meble na taras, czy ja je zobaczę w lecie? Zarobiłem na nie, ale czy zobaczę? Czy twoje dzieci cię poznają po sezonie ślubnym? Trochę przesadzam może, nie? Czy znajomi będą chcieli napisać jeszcze hej, Marek, piwko w sobotę?